Kupiłem nowe buty. Jestem zadowolony, bo wyglądają bardzo dobrze, oby nie zapeszyć. Te nie są markowe, więc kosztowały niewiele, bo kilkadziesiąt złotych. Według szacunków każdy przeciętny Polak rocznie wydaje więcej, bo trzysta pięćdziesiąt złotych, co po szybkim przeliczeniu wskazuje na to, że co roku w sklepach zostawiamy trzynaście miliardów złotych.
Polacy po prostu bardzo lubią kupować buty. Około dwóch procent z nas przyznało, że nabywa miesięcznie nawet kilka par butów, a przynajmniej jedną parę miesięcznie kupuje co dziesiąty z nas. Ponad połowa Polek kupuje rocznie co najmniej cztery pary butów. Wśród panów jest to zdecydowanie mniejszy odsetek. Obuwie kupuje raz na rok prawie co piąty.
Buty założyłem pierwszy raz, są wygodne. Zastanawiam się jednak, ile czasu będą w dobrym stanie i czy nie będę musiał ich zareklamować. Skąd takie przypuszczenie? Posłuchajmy specjalisty.
Jakość obuwia cały czas spada. Widać, że wszyscy są nastawieni na zysk. Używa się coraz słabszych materiałów, które bardzo szybko się zużywają i tłumaczy wtedy konsumentom, że buty zużyły się w pół roku naturalnie, czy rok, czy półtorej, tak, kiedy towar ma być przydatny do użytku co najmniej dwa lata.
Statystyki potwierdzają to, co słyszeliśmy. Z roku na rok rośnie liczba reklamacji obuwia. Według badań połowa Polaków składa reklamacje i robi to średnio pięć razy w roku. Na pierwszym miejscu reklamowanych w Polsce towarów znajduje się elektronika czterdzieści trzy procent, a zaraz za nią obuwie blisko czterdzieści procent i odzież trzydzieści siedem procent.
Kupił pan synowi buty sportowe. Jak długo syn pochodził w tych butach?
Cztery miesiące. Obuwie było kupione z myślą jako obuwie zmienne na zajęcia W F u w szkole podstawowej.
A co syn narozrabiał z tą obuwiem?
E, chodził, chodził w nich.
No pytam, narozrabiał, bo wiem.
Po prostu w nich chodził i ćwiczył na zajęciach W F u. Podwinęła się cała wkładka wewnętrzna. Było pro-, po prostu niezdatne do użycia. Obuwie zareklamowałem. Producent zdecydował na skierowanie, e, obuwia do opinii rzeczoznawcy i otrzymałem tą opinię. Składa się z siedmiu dosłownie linijek, że rozwarstwienie wkładek nastąpiło w wyniku działania czynników zewnętrznych. Wkładki w obuwiu jako element wymienny nie podlegają warunkom reklamacji. W zasadzie trochę nie wierzyłem w takie uzasadnienie.
Jeszcze bardziej zaskakujące uzasadnienie odrzucenia reklamacji usłyszał pan Paweł.
Po kilku miesiącach użytkowania uszkodziło mi się wiązanie butów. To powinny być buty porządne, wytrzymałe, buty przeznaczone do, do, do ciężkiego terenu, wodoodporne. Zostałem osądzony o złe użytkowanie obuwia. Źle chodziłem, ten sklep powiedział.
Oni napisali, że źle pan chodził naprawdę?
Tak. Że to wynika z mechanicznego działania tarcia oraz sposobu chodu użytkownika.
Przeprowadzona ocena organoleptyczna obuwia wykazuje uszkodzenia rozwarstwienia spoiny klejowej, delaminację lica skóry wierzchniej, rozwłóknienie nitek szwów konstrukcyjnych, powodując osłabienie ciągłości szwów. Na wniosek rzeczoznawcy reklamację odrzucamy.
A czy pani cokolwiek z tego rozumie?
Ja myślę, że to po prostu jest y, kupiona opinia według mnie. Ona jest kopiuj wklej.
Nareszcie koniec. Co to jest? To kilkaset gotowych wzorów opinii o odrzuceniu reklamacji. Co się z nich dowiadujemy? Że zniszczenie obuwia to nasza wina, bo źle chodzimy, za dużo chodzimy, źle stawiamy stopy albo chodzimy po mokrym chodniku. Skąd mamy te kilkaset wzorów uzasadnień odrzucenia reklamacji? O tym za chwilę.
A oto krótka historia o tym, jak rzeczoznawcy robią was w bambuko. Zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Ich takie rozklejenia.
Karol Pesta jest biegłym rzeczoznawcą, który przygotowuje opinie dla osób, którym odrzucono reklamację.
Pracowałem w firmie rodzinnej. Generalnie reklamacjami zajmuję się czternaście lat. Też korzystaliśmy z takich rzeczoznawców, tak? Więc to moja współczesna działalność to jest nie, niejako pokuta. Chcę naprawić rynek. Taka jest moja misja, żeby pokazywać te patologie, które się dzieją i żeby klienci nie byli konsumenci oszukiwani.